Dzień dobry, witam. Dzisiaj jedną paczuszkę. Użyję od razu nożyka. Przyda się. Bardzo ostry. Będzie to nożyk do pizzy Fiskarsa. Słyszałem, że Fiskars ma bardzo dobre opinie. Znaczy czytałem opinię. O, to jest otwarte już. Wyskoczyło. Fiskars ma bardzo dobre opinie jako producent, jeden z lepszych producentów noży ogólnie, nie tylko do pizzy, ale noży yy, ogólnie rzecz biorąc. Nie słyszałem, żeby robili jako, jakieś sztućce typu łyżki, widelce, ale, ale głównie właśnie z noży. Więc ostatnio robię w domu pizzę, więc postanowiłem zakupić taki nożyk do pizzy. On już leży u mnie bardzo długo. Się też noszę z zamiarem, nosiłem się z zamiarem nagrania, rozpakowania tego filmiku, zrobienia z tym nożykiem. No jest tutaj ostry. Ważne, żeby to się, ten nit nie rozszedł. Zobaczymy, jest bardzo leciutki. Bardzo schludnie zrobiony. Widać, że jest to produkt premium. Tu jest nawet data produkcji. Standardowo, tak w zegarach tak zrobiony. Ważne, żeby ten nit się tutaj nie rozszedł, żeby to podczas krojenia pizzy, żeby nie buksowało to koło. Już tutaj ma lekkie wahnięcia. No ale zobaczymy, ile czasu wytrzyma. Jest ładny, ostry. Ale to chyba jest plastik, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że to jest albo plastik, albo jakaś ceramika. E, tu jest może coś napisane. Pizza Wheel. Może coś jest tu po polsku. D K S. Jest polski nóż do pizzy, niezastąpiony do krojenia pizzy, doskonale sprawdzi się na nieprzywieralnych powierzchniach, ale nie ma z czego jest zrobiony. Niestety.
Albo to jest jakaś ceramika, albo plastik. W każdym bądź razie jest, jest oryginalny z Finlandii. Kiedyś chciałem kupić nóż Fiskarsa, taki kuchenny, typowy do filetowania albo do krojenia warzyw, ale jakoś mi to uciekło. Dostałem komplet noży i <clears throat> nie był mi potrzebny. A taki nóż do pizzy zawsze się przyda, jak się robi własnoręcznie pizzę. No i dobrze. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Liczę na łapkę w górę, na subika. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Nara, cześć.